Cześć i czołem, witam w kolejnym odcinku i teraz tak, musimy dotrzeć tutaj do special obiektu, to jest nasz cel na dzisiaj, bo jak widzimy na mapie, to jest, wydaje mi się, ten właśnie obiekt zaznaczony, więc pójdziemy sobie plażą, ale tak jakby plażą w tym samym kierunku, co wracaliśmy w poprzednim odcinku, bo teren znam, myślę, że nie chcę iść cały czas tamtędy, chociaż w sumie na plaży możemy znaleźć kokosy. Ja się w międzyczasie napoiłem, nażarłem i przespałem, więc wszystkiego mamy tutaj pod dostatkiem. Może faktycznie tym razem plażą przejdziemy. Też więcej rzeczy znajdujemy. Tam jeszcze mamy po drodze banany i coś. E, nie, pójdę ścieżką. Bo częściej chodziłem plażą niż tym, to będzie lepiej. Coś mam problemy z, z ilością energii. Hmm. Może podejdziemy tutaj, to może kokosa też jakiegoś znajdę po drodze. Zależy mi na zielonych kokosach. Jest kamień duży. Eee, dobra, weźmy wszystkie. dwadzieścia cztery minuty to jest ok. Kokosy to jest woda. Woda to skarb. Już nam nie szczeka. Idzie powoli w naszym kierunku, ale nas nie zaatakował, bo byliśmy bardzo daleko. No i dobrze. Tutaj już Bird Nesta całego opróżniliśmy. Fajnie, bo mamy dużo jajek. <clears throat> I teraz tak, patrząc na mapę, już zniknęliśmy z radaru mapy. Już mapa nas niestety nie widzi. Uważamy tutaj na, na patyki. I tak patrzę, żeby w którym momencie... O, to jest właśnie ten passage pokazany, nie ścieżka. Jesteśmy tu i powinniśmy w teorii iść na maksa w prawo. Gdzieś tutaj tędy. Jakoś tam się da dotrzeć, tylko jeszcze nie wiemy jak, więc będziemy się trzymali cały czas góry i będziemy szukali ścieżki, która nas doprowadzi do tego głównego celu. Tędy nie szliśmy aż tak daleko, więc jesteśmy na dobrej drodze. Może tu trzeba poskakać po tych skałkach, nie? Bo tu widzimy tabako, tam jest short, ten short ear dog, a tu jest jakaś ścieżka, widzicie? Czyli musimy wyjść sobie za tym winklem i tu się powinna chyba nam zjawić ścieżka. Niech no się przyjrzę. Jest coś tutaj. Kamieni dużo. Kamieni co niemiara. Mogę naprawiać rzeczy. Jak statusy broni? Nie, statusy broni są ok. Ok, czyli wiemy, że tędy musimy iść. I tu się zacznie teraz pewnie jazda. Uuu. Jakieś konstrukcje większe. I stone depozyty także. Ale nie wziąłem ze sobą kilofa, więc też nie za bardzo wiem, co ja tu odkryję. Aj, mnie dziabnął.
Dobra, padł. Nie widziałem go, nie słyszałem jego harkania. Tutaj budowali jakieś stone deposit, a możemy wielkie boldery uzyskiwać. No i pytanie, czy teraz idziemy w górę, czy na przykład tam. No wejdźmy wyżej. Zobaczmy tą głowę. Massive stone. O, właź pan, właź pan. No, taką ładną klatkę. Czy ja tu mogę na przykład zrobić mapowanie? No w teorii mógłbym, ale to jest troszkę za nisko. Okej, to, to idziemy sobie niżej. Idziemy tą ścieżką do końca, zobaczymy, co tu jest. Wiemy przynajmniej, że jak będę potrzebował kamieni, to te kamienie tutaj są. Co tu leży? Yellow leaf. Level trzy atletyki. I tu nam doszły teraz te badyle, tak? Które nas mogą poranić. Octilo. trzy damage'a dostałem. Kolejny boulder duży. Gdzie teraz? Special object. To jest chyba to, tylko musimy wejść tam wyżej. No, no, no. Jakby tutaj możemy coś zrobić. Jest jakaś interakcja, ale podświetla się, ale nie możemy nic kliknąć. No tak dziwnie nam to podświetliło. Jest special object, który mamy tu pokazane na mapie, ale gierka nam nie pozwala nic tutaj sprawdzić, więc idziemy dalej tą ścieżką, bo widzimy, że ona całkiem tam sensownie wysoko idzie. Może dotrzemy na sam szczyt, a tam będą skarby. O ty, mały dziadu. Nie chce mi się z tobą walczyć, jesteś paskudny. Tutaj nas prowadzi. Stone deposit, więcej kamienia. Teraz pytanie, czy tutaj włazimy na sam szczyt? Pewnie tak. Wszystko robili z drewna. Pięknie, na sam szczyt. O, skrót mamy. Jest zwykły kamień. Zwykły kamień mogę wziąć.
Ty, ty, ty. Tam mamy zapasy kamienia, mamy głowę. Stone pile. Tutaj sobie zrobili jakiś ten, no że, że im się chciało włazić tak wysoko. Hmm. Chyba ścieżka nas tu prowadzi, w tamtą stronę, ale zobaczmy jeszcze z tej strony. Jakby też chcę iść w kierunku naszego questa. O, są jakieś wykopaliska. A i mnie dziabnął. Nie zauważyłem go. Jest jakaś jaskinia. Coś, co powinniśmy znaleźć, znaleźliśmy na szczycie góry. Dobra. Wchodzimy i tu trzeba być ostrożnym. Jakieś gwiazdy tutaj rysowali. Hmm. Ładnie tu. Jakieś jabłuszko. Living water. O, odkryliśmy. Puffball mushroom. Living water. Teoretycznie powinniśmy to wypić, ale na razie sobie darujemy. Jest jakiś kapitan. Czy my jesteśmy u celu? Nie, nie wiemy, gdzie jesteśmy. Dead Spanish map. A map with blurred inscriptions in Spanish. The site of some kind of camp is marked here. It looks like the Spanish, Spanish shards were already here long before us. No jest zaznaczony jakiś obóz na mapie w tym miejscu. Tylko tak dziwnie, nam pokazują, że obóz jest tu, a my tu jesteśmy. Hmm. Letter to, to Lucius, co mi to daje? Bonus do atletyki, dziesięć godzin czytania. Całą noc jakbyśmy przespali. To później sobie przeczytamy. Pochodnia. Hmm. Klawiszem R mogę rozpalić, tylko nie mamy rozpałki. W sumie dobrze wiedzieć, że mamy też pochodnie. Przyda się. No i tutaj nic więcej nie widzę. Puffball mushroom. Jakbym coś ominął, to też krzyczcie gdzieś tam w komentarzach, że panie, bo ty żeś poszedłeś za szybko i żeś zgubił rzeczy. Tam mi szczeka ten piesek jeden.
Dobra, dziabłem go. I tu sobie wyskoczmy. Teraz tak, jesteśmy na innej totalnie ścieżce. Ja teraz nie wiem, gdzie ja idę. Eee, myślę, że bezpieczniej będzie faktycznie zejść w kierunku plaży. Bo być może tędy dotrzemy do naszego questa. Tak też, tak też nas ta ścieżka jakoś tutaj prowadzi właśnie w kierunku plaży. O Jezus, kolejny mnie dziabnął. O, jest jakiś chyba bird nest, tak? Dobrze widzę? Tak. Z harpiami. A, no to jajka weźmiemy. Pióra też możemy, w sumie one nic nie ważą. A jak już jestem, to i wormy weźmiemy. dwanaście minut. No i zapada zmrok. Szybki rzut. Strasznie dużo tutaj tych, tych piesków. Okej, tylko ja bym chciał już zejść na plażę i udać się do naszego domu, ale jesteśmy cholernie wysoko. Ja teraz nie wiem, czy zejdę. Tu się kończy ścieżka. Możemy spróbować. Jakby wygląda, jakby to było tak dosyć solidnie zrobione. Tarara. No pozwiedzamy sobie. W tym odcinku mamy taki odcinek do, widzicie, do zwiedzania. A, to jest ta ścieżka tam, gdzie ja byłem. Z tymi kamieniami po drodze. Czyli wiemy, gdzie jesteśmy. To ja bym sobie mógł tutaj na przykład wejść, o, na szczyt. I wziąłbym sobie mapę. Dajmy sobie mapping. Too dark. Czemu jest too dark? No właśnie. No wiecie co? Zrobimy sobie reading time. Nie można czytać, bo jest za ciemno. No to musimy poczekać dziesięć godzin. Robimy tak. Zrobimy mapę. Niech on mi tu zaznaczy, gdzie jesteśmy, bo ja sam się zgubiłem. Gdzieś tutaj jesteśmy, ok. I to przeczytamy sobie może w domku. Czy kamienie jakieś jestem w stanie podnieść? Coś bym musiał podnieść, żeby ponaprawiać. Ale chyba nie jestem w stanie podźwignąć zbyt dużo. Mogę tylko jeden kamień wziąć. No to jeden lepszy niż nic. <clears throat> Wrócimy do domu po to, żeby pozjadać niektóre rzeczy i ruszymy z drugim questem, czyli z tym. To znowu będę musiał się wspinać po tych górach, ale to jakoś damy radę. Mam jeszcze troszkę energii i wody, więc zrobimy sobie tak. Zjedzmy jeden zapas wody. Zjedzmy sobie kokosa. Ok, i pójdziemy dalej. Na razie jeszcze nie będę wracał, mimo że mamy tutaj ekwipunek pełny, to liczę na to, że znajdziemy coś idąc kawałek dalej tą plażą. Było mnie atakować. Trzeba było mnie nie atakować. O, tu na przykład jestem na, na plaży, ale o, jest bambus. Ale widzicie, już na mapie nie mamy zaznaczonego tego obszaru. Gdzieś tu jest bambus. Ale chyba tam wyżej. No my sobie zrobimy okrężną drogą, pójdziemy. Kokosik wpadł. Okrążymy może całą wyspę. No pytanie właśnie, jak to jest z tym pływaniem, bo ja cały czas te pływanie, widzicie, pomijam. O, zielone kokosy. Eee, dobra, zrobimy tak. Jezu, ile tych harpi. Padły. Padły harpiątka. Więc wodę uzupełnimy. A, to jest jeszcze jeden zielony kokos. No więcej chyba nie potrzebuję. Czy jestem w stanie udźwignąć więcej? Nie, jestem przeładowany. Idziemy naokoło. Szukamy jakiejś sensownej drogi powrotnej, bo tak naprawdę nie wiemy, gdzie do końca jesteśmy. Mamy jeszcze możliwość mapowania, więc jakbyśmy wchodzili na jakieś właśnie takie obszary jak tu, mogę jeszcze wziąć mapping i mamy trochę charcoala, że trzy godziny mu to zabiera, żeby po prostu oznaczać sobie miejsca, w których my tak naprawdę jesteśmy.
Czy tam jest jakaś jaskinia? Czy ja dobrze widzę? Dobrze widzę, możemy tu kopać kamień. Ale na zdecydowanie nie chcemy tu kopać kamienia. Aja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 j. Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw! Boże, jakie szalone są te zwierzaki. Mam mało życia i też nie chcę tak się bawić tutaj. On mnie dalej goni. A Jezu. Węże, nie węże. Im dalej idziemy, tym jest bardziej niebezpiecznie, ale tu jest coś nowego. Co to jest? Dragon fruit. Co to daje? Jedzenie i wodę. Hmm. Jedzmy jednego dragon fruita. Kolejna kopalnia. Jesus fucking Christ. Zabiją mnie te harpie w końcu. Jeszcze liście, które mnie tu dziabią. Właśnie mamy jakieś trzy życia. Flexible branch. Co to daje? Możliwość zrobienia jakiegoś łuku, super. Dobrze, musimy iść powoli do domu. Nie, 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 nie zabijaj mnie, nie zabijaj. Uff. Grubo się wpakowałem.
Musimy wrócić na plażę zdecydowanie. Niepotrzebnie tutaj polazłem. Bo tak się wpakowałem, że zaraz mi tu wyleci harpia. Po prostu padniemy. A na pewno zaraz wyleci harpia. Jest jakaś kamienna ścieżka. Tam jest daleko harpia. Ale aż tutaj cień rzuciła. Jest obsydian. Jest! Mamy coś odblokowane. Uff, się spociłem. Kliknijmy na razie. I umarłem. <laughs> No i... O Boże. trzydzieści dwa itemy mi przepadły. Zarąbiście. Wiemy, że y, odkryliśmy gdzieś obszar z claypotem. Prawda? Doszedł nam jakaś nowa receptura na claypot. Firepot jest potrzebny raw claypot. <clears throat> Ale muszę teraz znaleźć z powrotem miejsce, gdzie umarłem. Ech. Więc to nie będzie zbyt łatwe. Strasznie zaczęła tam gra też przymulać. A więc dobra, muszę iść teraz połazić. Taki krótszy odcinek. Mm, idę tam, przebiegnę się ten obszar e, do tej góry i spróbuję znaleźć to miejsce, gdzie umarłem. E, no i potem wrócę z tymi wszystkimi rzeczami z powrotem do domu i zaczniemy się zastanawiać nad tym, co trzeba zrobić. Tak więc trzymajcie się, na razie.